Z tłumaczką po Portugalii. Przez język do serca. Jak się przywitać i pożegnać po portugalsku? W dzisiejszym filmiku nauczę Was kilku podstawowych zwrotów, które na pewno przydadzą Wam się w czasie Waszego pobytu w Portugalii. Olá! Olá! Cześć! Olá! Na zdjęciu widzimy klasztor Hieronimitów. Po portugalsku Mosteiro dos Jerónimos. A teraz trochę bardziej formalnie. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Czyli dzień dobry. Tak mówimy od rana do 12 w południe. Na tej fotografii możemy podziwiać wieżę Belém. Torre de Belém. A tak przywitamy się od 12 w południe do późnego popołudnia. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Dzień dobry. Widzimy Narodowy Pałac w Sintrze. Palácio Nacional de Sintra. Tym razem na zdjęciu nowoczesna lizbońska dzielnica Park Narodów. Po portugalsku Parque das Nações. Kiedy nadejdzie wieczór, powiemy boa noite. Boa noite. Boa noite. Dobry wieczór. A teraz, jak Portugalczycy się żegnają? Mówią adeus. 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 Czyli do widzenia.
Poza słowem adeus możemy używać również słów bom dia, boa tarde, boa noite, które również służą do tego, żeby się z kimś pożegnać. Bom dia, boa tarde, boa noite. Muito obrigada. Bardzo dziękuję.